Z jakiej wsi jesteście?
Z Warszawy.
You see the drip, yeah, I'm fitted up. I'm in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
Ja wyglądam, jakbym miał za chwilę, ja nie wiem,
Umrzeć.
You see the drip, yeah, I'm fitted up.
umrzeć. Wyglądam najgorzej.
In my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Hej, witam tutaj Kosper i zapraszam do najnowszego odcinka. Dzisiaj jesteśmy w Energylandii, jak widać. Mamy naprawdę dużo zabawy już za nami, ponieważ byliśmy tutaj już wczoraj, co mogliście zobaczyć na moim Instagramie. A jeżeli nie widzieliście, no to wiecie co zrobić, nie? Dzisiaj będzie wyzwanie, ale tak naprawdę wyzwanie, o którym ja jeszcze nie mam dużego pojęcia, dlatego że pozwoliłem mojemu przyjacielowi Piotrkowi i mojej dziewczynie Natalii wymyślać wszystkie wyzwania w dniu dzisiejszym. Moim zdaniem jest zgodzić się na wszystko. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz dla statystyk i widzimy się za chwilę w pierwszym wyzwaniu chyba. Nie wiem jeszcze kiedy, bo jeszcze nikt mi nic nie zadał.
To ja już mam, Kosper, dla ciebie pierwsze zadanie, już nie ma co przedłużać. E, na pewno oglądałeś teledysk Ady.
No raczej. Jestem fanem Ady, więc musiałem.
No to w teledysku Ady Anatol, którego ja gram, e, miał bardzo ważne zadanie, rolę życia po prostu, gdzie na teledysku robił po prostu wow. E, I dlatego ty e, będziesz musiał zrobić wow i podskoczyć z każdym widzem, którego dzisiaj spotkasz i który cię poprosi o zdjęcie.
Okej. Czekaj, czekaj, jak to się robi?
Wow!
Wow! Ale ze skokiem. Może być?
Będzie dobrze.
Będzie dobrze? Okej, no to lecę e, do pierwszego wyzwania.
Powodzenia.
Ktoś chce zdjęcie?
<laughs> Super, będzie git.
Tak o, po prostu.
Dobra, dobra.
Ale to serio jest fajnie wygląda? To dobrze robię?
Wygląda ok.
No nie, no to akurat
Że stąd zaczynam stąd?
Nie tak.
zróbcie w zwolnionym tempie.
Aha, czy oddzielnie.
Dobrze. Brawo.
Tak, ale za chwilę powiem za co. <laughs> Nie za darmo.
<laughs>
Whoa, looking at my drip, looking at your drip. Whoa, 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 whoa.
Więc Kosper, twoim następnym zadaniem będzie przejechanie się na Zadrze.
Okej, to będzie easy, już jechałem.
Nie, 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 ale to nie będzie takie łatwe. Musisz zrobić jak najśmieszniejszą minę i dowodem na to, że zrobiłeś taką minę, będzie foteczka.
Eee, jak jechałem ostatni raz, to było, moją miną było... Może takie coś być? Takie, że się boję?
Nie.
Nie?
Nie, nie, coś bardziej.
Okej.
Coś, wymyślisz coś, musi być y, super szalone i żeby zaimponowało mi i Piotrkowi. O.
Okay. Dobra, robię to. Ogólnie dokładają właśnie drugi wagonik na Zadrę, więc jeszcze chwilę poczekamy w, w kolejce. Ale myślę, że warto. Wczoraj byłem cztery razy i było mega...
Pięć razy.
A, pięć razy. Tyle, że dzisiaj muszę robić głupie miny, więc no, taki challenge.
Wczoraj też robiliśmy.
Okej, my już idziemy na Kolejeczkę, na której będę musiał zrobić jak najgłupszą minę, potem wziąć zdjęcie i zobaczyć, czy mi się udało. Myślę, że to nie będzie takie trudne, chociaż zobaczcie na to.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że tym razem ja chcę siedzieć obok Kospera, bo na moim Instagramie możecie zobaczyć taką piękną foteczkę, jaką mam z Hyperiona i to ja jestem mistrzem w robieniu głupich min, więc myślę, że będę idealnym kompanem na tą kolejkę.
Okej. Dobrze, mam nadzieję, że zrobimy jak naj... O, a wy w komentarzach potem skomentujcie, kto zrobił głupszą i ciekawszą minę.
Zobaczymy, komu lepiej wyjdzie.
Jesteśmy już po zdradzie, znaczy tak my mówimy, że to zdrada, a nazywa się tak naprawdę Zadra. I zdradliwa jest i powiem wam, że dalej to jest moja ulubiona kolejka, jaka jest w Energylandii i moja mina była chyba dość ciekawa, tak mi się wydaje.
Zdradliwa.
Za chwilę, za chwilę zobaczymy, kupimy zdjęcia.
Ja chcę to zobaczyć.
Okej, jesteśmy po Zadrze, mieliśmy challenge, e, kto zrobi głupszą minę. Mamy już zdjęcie i za chwilę zobaczymy, jak wygląda e, nasza mina. Uwaga, trzy, cztery.
Tadam.
<laughs>
Czyli macie takich samych?
No zrobiliśmy bardzo podobną, ale wydaje mi się, że ja wygrałem tak czy siak.
No, Kosper wygrał.
Dobra, muszę to przyznać, że Kosper wygrał, bo y, pół mojej twarzy jest zasłonięta moją ręką, więc no niestety nie udało się.
Zasłoniłeś sobie.
Jest! A, wygrałem.
Wygrywasz.
Jestem najlepszym mistrzem w robieniu głupich min w nieodpowiednim momencie, kiedy tych min się nie powinno robić.
Ania!
Lecimy dalej się bawić.
Wygrywasz, wygrywasz order głupich min.
Oni zrobili sobie przerwę na bubble tea i kazali mi odejść, dlatego że wymyślają dla mnie kolejne e, challenge, wyzwania. Więc no, pozjeżdżam sobie sam na chwilę.
Więc Kosper, jak widzisz, jesteśmy koło gierek, w których można wygrać fajne maskoteczki i twoim zadaniem będzie wygranie mi za pierwszym rzutem e, czegoś fajnego.
Okej, za pierwszym rzutem. E, może być Pikachu, ja bym Pikachu wybrał.
Może być Pikachu.
Okej.
Tylko musisz wrzucić wszystkie e, puszki.
Za jednym rzutem.
Tak, wszystkie puszki za jednym rzutem.
Okej, dobra. Oddaję. I mogę sobie wybrać, które jakby...
Jedna piramida, wszystkie puszki muszą być poziome.
Wydaje mi się, że jestem jakby dobry w rzucaniu, ale... Ale pewnie i tak jakby chybię.
Wow.
Pierwszy rzut to chyba już był, nie? Czyli przegrałem jakby zakład. Okej. Okej.
No niestety.
No niestety, nie tym razem. Ale nie było źle, bo za każdym razem trafiłem w puszkę, a nie gdzieś w okrąg, nie?
Jej.
A mogę z waszą zrobić zdjęcie? Następnym zadaniem dla ciebie Przejechanie się na Hyperionie, który jest e, najszybszą kolejką w Energylandii.
Tylko właśnie tutaj stanęliśmy, już wiedziałem, że to będzie właśnie Hyperion.
Tak, ale e, jak poprzednio musisz zrobić coś dodatkowo. Tym razem musisz przejechać całą kolejkę z miną Poker Face. Bez emocji, bez niczego.
Aha, podejmuję się, oczywiście nie mam wyjścia i zobaczymy, czy nam się uda. Coś takiego?
Tak.
Okej, lecimy.
Idziemy.
My właśnie idziemy na Hyperiona i zobaczcie, jak tutaj wszystko jest fajnie wzorowane.
Mam lody.
Natalia ma lody oczywiście, a nie dała mi challenge'u zjedz lody, nie dała mi takiego challenge'a, nie? Kocham je jednak. Więc idziemy na Hyperiona i y, pewnie kolejka będzie spora, ale mam nadzieję, że będę miał poker face'a i zaliczę challenge. Na tyle nam się pofarciło, że akurat jest mała kolejka. Więc jesteśmy prawie na miejscu, a jeszcze nie stoimy, więc mega. Polecam tutaj chodzić o godzinach porannych albo wieczornych, bo tutaj zawsze wtedy jest e, mniej ludzi. Jedziemy w pierwszym rzędzie i Natalia będzie jechała koło mnie. W sumie to Piotrek też, ale nie będzie go widać na zdjęciu, chyba że tak do mnie się przytuli, jak da radę. Taste the feeling. <laughs> To ja już może poćwiczę.
Tell me what you like, girl, tell me what you don't. I'ma be a Buzz Lightyear. Fly across the globe, I don't ever wanna fight. Yeah, you already know I'ma make you shine bright. You laying in the snow.
Jesteśmy już po, ogólnie wszyscy darli się, a ja tylko taki...
Było świetnie.
I tak tylko myślę w głowie, ale zarypiście się bawię, ale nie mogę tego pokazać. <laughs> Za chwilę zobaczymy zdjęcia i zobaczymy, czy nam się udało e, złapać tą moją e, minę pokerową. Okej, mamy już zdjęcie, nawet dwie sztuki, żeby było śmieszniej. I koło, właśnie koło was otworzymy. Uwaga. Trzy, cztery. <laughs>
Mm, nie widać mnie, tylko takie oczy.
Ja wyglądam, jakbym miał za chwilę, ja nie wiem, umrzeć.
Umrzeć?
Wyglądam najgorzej, ale chyba zaliczone jest, nie? Poker face jest.
Tak, myślę, że zaliczone.
<laughs>
Patrz, jaka piękna.
Ale widać moją rękę tu. To jest moja
Tak.
Tak trzymamy się za ręce z
ręka.
Mogę zrobić ten.
Piotrkiem.
<laughs> Mukę mogłem.
O nie.
Mukę. Natalia ma kuku, więc dla każdego fetyszysty nóg.
Moja nóżka i sobie.
O, jakie masz skarpetki? <laughs> W przerwach od wyzwań idę na Majana, czyli taką tutaj e, kolejkę, która jest z nogami, które nie dotykają ziemi, tylko są totalnie opuszczone. Dużo osób się tego boi, ja już byłem raz, nie ma się czego bać, jest naprawdę mega i idę kolejny.
Piotrek zrobił przypał, Piotrek zrobił przypał.
Cicho, nie mów tego na vlogu.
Ja jestem już na wszystko gotowy po tym dniu, ale dawaj.
To kolejne zadanie ode mnie dla Kospera. E, masz iść na tamtą kolejkę.
Puszczą mnie w ogóle?
Puszczą cię na pewno, bo ja już na tym jechałem.
Okej. <laughs> What?
<laughs> Nieważne, jest bardzo fajna, ale masz tam iść i udawać przerażenie, że się boisz i że jest strasznie i że...
Okej. No. Ale mam krzyczeć?
Tak, masz krzyczeć.
No dobra, okej.
Masz zrobić trzodę po prostu.
A, mam robić trzodę, dobra! Lecimy, lecimy!
Mały Kosperek wchodzi na wielką, bardzo ekstremalną atrakcję.
Ja nie dam radę. Ja już nie dotykam nogami ziemi, ja się boję! Ratunku, ja nie... A, mam lęk wysokości, naprawdę się bardzo boję tutaj, ja już nie mogę! Proszę!
Ja pierdzielę. Proszę? Z Warszawy.
To była najstraszniejsza rzecz w moim życiu.
Straszne.
Hej. Możemy zdjęcie? Pewnie, ale na początku musicie zrobić takie coś ze mną. Ogólnie ja tego nie słyszałem, ale Piotrek ma coś do powiedzenia.
E, tak, jak nagrywaliśmy ten, e, to, to wyzwanie takie, to pan...
Tam, gdzie robiłem trzodę. No przed chwilą to co było.
Przed chwilą to co było, to pan powiedział, e, się spytał, z jakiej wsi jesteśmy. Ja powiedziałem, że z Warszawy, on powiedział, no widać, bo robiliśmy po prostu trzodę. E, ale takie, tak, świetna zabawa, ale ludzie mają kija w dupie jak zwykle.
Więc panu, który był z wózkiem, z dzieckiem, jakby trochę współczujemy dzieciom, że nie będą miały wyciągniętego dobrego humoru z domu. Mam nadzieję, że mają wyciągnięty dobry humor z internetu i mnie subskrybują.
Zostało nam ostatnie dwadzieścia minut w Energylandii, więc mam dla ciebie ostatnie zadanie.
Jestem gotów. Chyba każdy za... Nie, nie, nie każde zaliczyłem, dobra.
Nie każde.
<laughs>
E, I zobaczymy, czy to zaliczysz, bo ja będę czekać przed Energylandią, a ty musisz znaleźć knajpę, która nazywa się Galaxy Kebab.
No. Okej.
E, I stamtąd przynieść mi kebaba. I masz na to dwadzieścia minut, nawet niecałe, bo mamy mało czasu, musimy lecieć na pociąg, więc powodzenia pod Energylandią.
Gdzie się widzimy?
Przed wejściem.
Okej, dobra, to ja lecę.
Biegnij.
Dobra, e, lecę po kebaba. Um, Galaxy Kebab. Nie mam pojęcia, gdzie może być Galaxy Kebab. Ogólnie chyba tutaj każda knajpa jest nazwana tematycznie. Wydaje mi się, że kebab Galaxy będzie koło Hyperionu, dlatego że Hyperion to jest taka e, kolejka galaktyczna. W miasteczku rycerskim były takie rycerskie knajpy. Więc myślę, że mam rację. Ale zobaczmy to. dwadzieścia minut, trochę mało mi dali czasu. Ile się w ogóle kebab tutaj robi, ciekawe. Ogólnie chyba źle poszedłem, bo skręciłem w prawo, potem jakoś w lewo. A to jest dalej tak samo daleko, więc jakby Idę, idę. Chrupiące kurczaki to bardziej jakieś nuggetsy by były chyba tutaj, nie? A gdzie jest ten Hyperion? A tutaj, dobra, lecę tam. W owocowym ogrodzie jakieś gofry i tak dalej chyba. <laughs> Look at this baby, Hyperion. A tutaj uwaga, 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 Galaxy Kebab. Za pierwszym podejściem udało mi się, to było easy. Najłatwiejszy na koniec chyba. Niosę dwa kebaby, nagrywam przy okazji. A tutaj jest Piotruś. Masz, masz jednego.
Gdzie mój kepsik?
Wziąłem ci, wziąłem jednego z sosem czosnkowym, a drugiego z mieszanym, bo nie wiedziałem, którego ty chciałeś, więc wiesz.
Z czosnkowym.
Co to będzie dla mnie, okej. Tyle?
Dzięki, tak, wykonane.
Czyli wracamy na chatę?
Tak, szybko na pociąg lecimy, bo zaraz nam ucieknie.
Dobra, let's go.